Właśnie był zamach na prezydenta.
Nie jestem sobą, to straszne.
Kiler? Ale masz zajebiste PKS-y.
Uważaj. Przyklejony.
Czy ja dobrze widzę? Przecież to jest Kiler. Sprawca mojego upodlenia obiekt mej zemsty.
Za 30 minut ląduje samolot z szakalem na pokładzie.
Mam nadzieję, że dziś zamachu nie będzie. Nie, dziś nie. Za gorąco.
Nie jestem sobą, to straszne. Jestem nie sobą. Nie jestem sobą.
Ale szakala nie, nikt nie może powstrzymać.
Ty jesteś siara. Nie.
Nie? To kto ty jesteś?
Los zwany siarą.
To nie jest moja wina, że się policja na mnie uwzięła. Prawdziwi kryminaliści chodzą po wolności, a ja
Jak jeździsz ty, penisie?
Nie jestem sobą.
Dona, Dona, to krótko i zajebiście.
Nie ruszaj się, bo zginiesz! Bardzo przepraszam, ale jestem tu umówiony.
Wszędzie szukaliśmy sobowtóra kilera, a oto efekty naszej rocznej pracy.
Kurna, sklonowany.
Jestem Jurek Kiler i mam wszystko w dupie.
Ciao, Jose.
Nie jestem sobą.
Czy ty tu obecna Aldona Maria Lipska?
Przepraszam bardzo, czy my jesteśmy na ty?
Sobą, to straszne. Jestem nie sobą. No właśnie.
To. Ciebie jest dwóch?
Bo do tanga trzeba dwojga. E, tu ryba wzywam cię akwarium.